Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne rybki na czytaniu tygodniowym od szóstego do dwunastego maja bieżącego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam. Nowa talia. I zobaczymy, co tam nadchodzący tydzień ciekawego dla Was zapowiada. Mam nadzieję, że jesteście już po majówce bądź na półmetku. Dobrze się bawicie, pogoda była piękna, więc można było odpocząć i delektować się wypoczynkiem w jakimś pięknym miejscu. Dobrze. Lecimy do kolejnego tygodnia, poniedziałek, trzy denary, wtorek, koło fortuny, środa, królowa mieczy, mieczy, dobrze mówię, czy kielichów? Kielichów, przepraszam. Czwartek, as denarów, piątek, paź, paź denarów, sobota cesarz i niedziela sześć kielichów. W tle mamy rycerze denarów. No, bardzo fajny tydzień, moje kochane rybki. Jakieś pieniądze do Was idą, zaległa wypłata, premia bądź jakieś pieniądze, które po prostu Wam się należą. Zaległe faktury ktoś opłaci, może jakiś dłużnik od dnia odda Wam należności. No i ta wymarzona praca idzie do rybek, oczywiście tych, które tej pracy szukają. Możliwy też służbowy wyjazd, bądź, moi kochani, wyjazd na jakieś szkolenia. Wyjazd dawno planowany, opłacony, do którego pomalutku się, że tak powiem, przygotowujecie. Poniedziałek trzy denary, więc tutaj rybki wracają do pracy, do nauki. Skończyło się biesiadowanie przy grillu. Wypoczynek się już skończył, trzeba wrócić do życia codziennego. To będzie dobra praca, dobra współpraca. Mogą posypać się jakieś propozycje, umowy, kontrakty, zlecenia, jeżeli macie pracę. Natomiast jeżeli szukacie pracy, no skrzynka mailowa na pewno jest pełna, bądź e, telefonu nie odbieraliście, więc tam też może parę osób się nagrać, prosić o kontakt, bo oferta pracy jest. Jeżeli będziecie przeglądać internet, w tym dniu też pojawi się kilka ciekawych propozycji. Warto oddzwonić, warto umówić się na spotkanie. E, bardzo dobry dzień na zdawanie egzaminów, podpisywanie umów, kontraktów, zawieranie jakichś transakcji, przyjmowanie zleceń, to co już mówiłam. Trójka denarów to jest dobra praca, dobre pieniądze, dobra nauka, e, zaufanie do współpracy z ludźmi. Ogólnie w relacjach też bardzo dobrze, tak patrzę na ten tydzień.
No, jak to w związkach, będzie różnie, raz lepiej, raz gorzej, ale widzę, że się kochacie, że się bardzo szanujecie, chcecie ze sobą być. Być może tutaj tematy małżeństwa się pojawią, bądź wspólnego już zamieszkania, jeżeli jesteście związkiem z takim jeszcze niedługim stażem. Czy samotne rybki mają szansę kogoś poznać? Tak, w pracy bądź na uczelni. To może być zodiakalny byk, panna bądź koziorożec, ewentualnie yy, baran. Osoba może być kilka lat młodsza od Was, bądź kilka lat starsza, więc będzie taka troszeczkę większa różnica wieku, ale Wam to absolutnie nie przeszkadza. W poniedziałek warto też zapytać się o, o kredyt bądź jakieś dofinansowanie, jeżeli tego potrzebujecie, bo tutaj rozpatrzone będą pozytywnie wnioski. We wtorek mamy kartę Koła Fortuny, więc będziecie mieć ogromne szczęście. Warto zagrać w lotto, jeżeli gracie, bądź ogólnie ulokować gdzieś pieniądze na giełdzie, w jakichś inwestycjach, bo możecie sporo zarobić. Ewentualnie już wcześniej poczyniliście takie działania i teraz no, ta fortuna sypnie nie groszem, a grubymi jakimiś złotówkami, więc niektórym rybkom powiększy się konto. Możecie być troszeczkę niezdecydowani w tym dniu, więc pochopnie nie podejmujcie decyzji. Nie pozwólcie, żeby ktoś tą decyzję podejmował za Was, bo Koło Fortuny jest to taka karta, która mówi, że jest wiele osób chętnych do współpracy, do pomocy, do doradzenia, ale mogą namieszać Wam tylko w głowie i odwieść Was od tego konkretnego Waszego planu, więc starajcie się myśleć samodzielnie tą ostateczną decyzję, żeby jednak podejmować samemu. Możecie być w tym dniu po, w podróży, w jakiejś trasie, być może zdajecie kurs na prawo jazdy. Już Wam mówię, że zdaliście, że będziecie mieli te uprawnienia. Na pewno, kochani, teorię z praktyką, no jeżeli ćwiczyliście, na pewno też. Być może już odbieracie prawo jazdy w tym dniu. Koło Fortuny, karta, która mówi, że wchodzicie w jakiś nowy cykl, więc teraz e, będzie ogromny ruch w, w pracy, w interesie. Możecie właśnie podjąć nową współpracę, rozkręcać swój własny biznes i ogólnie iść do przodu, bo teraz jakby no to koło fortuny obróciło się na tą szczęśliwą stronę i teraz dobra passa, szczęście, dobre samopoczucie będzie Wam towarzyszyć. Ogólnie pozytywnie załatwione wszystkie sprawy urzędowe. W niektórych będziecie mieli przysłowiowego farta, na przykład zdążycie przed zamknięciem jakiegoś urzędu, biura, spóźnienie będzie wybaczone, jeżeli gdzieś tam na jakieś ważne spotkanie żeście nie dojechali na czas, więc tutaj nie będzie tak, że ktoś przed Wami zamknie drzwi i odeśle z kwitkiem, jak to się mówi, tylko faktycznie na ten ostatni moment będziecie mogli jakieś sprawy pozałatwiać, bądź nawet jeżeli sytuacja wydawała się beznadziejna, tutaj ktoś jakby łaskawie się Wami zajmie. Więc wykorzystajcie tą passę. W środę mamy królową kielichów, moi kochani. Bardzo dobre spotkanie z kobietą spod znaku raka, skorpiona bądź ryby.
Jeszcze sprawdzę, czy to jest Królowa Kielichów. Tak, Królowa Kielichów, w ręku ma kielich. Takie niewyraźne te karty, ale nowa talia, więc chciałam spróbować. <laughs> Królowa Kielichów, bardzo miły, spokojny, sympatyczny dzień. Będziecie się kierować intuicją, będziecie mili, życzliwi dla ludzi i spotkacie się z wzajemnością takich emocji. Możecie z jakąś kobietą coś przedyskutować, skonsultować, która dobrze Wam podpowie, doradzi, podniesie na duchu. Więc dobry dzień na wizytę u lekarza, terapeuty, bądź spotkanie z mamą, siostrą, przyjaciółką, osobą, z którą macie świetne relacje, które pozwolą Wam właśnie otworzyć się troszeczkę i ulżyć sobie w jakichś tam momentach e, trudnych, życiowych, opowiadając o tym bądź o tamtym, takie ploteczki, żeby się po prostu pozbyć pewnych emocji. E, ta osoba na pewno będzie takim balsamem, lekarstwem na jakieś rany, które być może gdzieś tam jeszcze Wam dokuczają. E, bardzo dobry dzień, e, jeżeli chodzi o wiadomości, kontakt z ludźmi, będziecie mieli, że tak powiem, e, tutaj spotkania z osobami życzliwymi, konkretnymi, chętnymi do pomocy. Królowa Kielichów zapowiada też szczęście w związkach, więc być może partner bądź partnerka przygotuje Wam w tym dniu jakąś niespodziankę, zwłaszcza kulinarną. No i kochani, komplementów, czułości, po prostu takiej życzliwości i bycia dla siebie miłym na pewno w tym dniu nie zabraknie. W czwartek mamy Asa Denarów, bardzo dobry dzień na podpisanie umowy w sprawie pracy. Te rybki, które mają pracę, mogą dostać awans, podwyżkę bądź przedłużenie umowy kontraktu. Pojawią się szanse, tak? Więc tutaj ktoś może być hojny, właśnie dać premię, może okazjonalnie coś kupicie bądź sprzedacie. Bardzo dobry dzień na to, żeby obejrzeć jakąś nieruchomość, grunt, działkę, dom, mieszkanie. Jeżeli staracie się o kredyt w czwartek, no tutaj widzę, że ktoś Wam daje jakąś fajną propozycję, więc na pewno ten kredyt uzyskacie. Wyrabianie wszelakich dokumentów, więc tutaj czy prawo jazdy, czy jakieś inne dokumenty potrzebne Wam w załatwianiu jakichś spraw na pewno będą pozytywnie rozpatrzone. W czwartek As Denarów gwarantuje też takie konkretne, rzeczowe załatwianie spraw, więc tutaj nikt nie będzie owijał w bawełnę, będziecie wiedzieli, na czym stoicie i myślę, że bez przeszkód jakieś takie właśnie sprawy, które są pilne, być może związane z finansami, z jakimiś opłatami, tutaj powinniście sobie sprawnie pozałatwiać. W piątek mamy pazia denarów, więc być może niektóre rybki pierwszy dzień w pracy, być może na szkoleniach, może chodzi o naukę.
Jesteście w to bardzo zaangażowani, chcecie jakby wykazać się z jak najlepszej strony, więc będziecie tutaj naprawdę dawali z siebie wszystko, żeby wypaść jak najlepiej. Drobne sprawy urzędowe bądź finansowe, być może zakupy dla dzieci, jakieś dodatkowe zajęcia, zwłaszcza dla córki, która ma jakiś talent właśnie artystyczny, muzyczny. Będziecie chcieli tutaj być może zapisać na dodatkowe lekcje swoją pociechę, żeby rozwijać ten talent i ten diament oszlifować. Jeżeli wybieracie się na zakupy z dziećmi, być może właśnie jakieś trzeba kupić potrzebne rzeczy, na pewno te zakupy będą udane. To, co planowaliście kupić, kupicie. Niektóre rybki spotkają się z koleżanką z pracy bądź ze szkoły, żeby sobie porozmawiać, być może w sprawach biznesowych, być może w sprawach współpracy, ewentualnie wyjść po pracy na kawę i spędzić ze sobą chwilę, wymieniając się doświadczeniami. Bardzo dobry dzień, żeby zapisać się na jakieś szkolenia, kursy, warsztaty, ewentualnie porozmawiać na temat podwyżki z szefem, tak? No te rybki, które przyjęły w tym tygodniu em, ofertę pracy, myślę, że bardzo szybko nauczą się em, tego, czym mają się zajmować, obję- objęcia tej nowej funkcji, bardzo szybko się dostosują do, do nowego e, środowiska zawodowego, można tak to powiedzieć. I będziecie też bardzo pozytywnie postrzegani przez waszego pracodawcy. No, pamiętajcie, że przez te kilka dni będziecie obserwowani, będziecie em, rozliczani ze wszystkiego. Ktoś tam może Wam patrzeć na ręce, pilnować Was, więc starajcie się wykazać z jak najlepszej strony, a talent macie, jesteście pracowici, więc tutaj nikt nie powinien mieć do Was żadnych jakichś uwag. W związkach pojawi się temat dzieci, więc te pary, które o tym myślały od dłuższego czasu, być może wreszcie od myślenia przejdziecie do działania, ale to jeszcze nie w tym tygodniu. W sobotę mamy kartę cesarza, spotkanie z ojcem, starszym bratem, e, może ojczymem, dziadkiem. Tutaj ktoś, jakiś senior z rodu, z rodziny być może Was odwiedzi, będzie chciał z Wami porozmawiać, udzielić jakichś wskazówek. Konkretna decyzja odnośnie pracy, jeżeli byliście na okresie próbnym, wydaje mi się, że tutaj się zdecydujecie. Szef będzie z Was bardzo zadowolony. Cesarz to też odpowiedzialność za swoje decyzje, za swoje czyny, więc tutaj rybka będzie starała się pokazać z jak najlepszej strony. Będzie chciała troszeczkę porządzić i wydawać polecenia. No, być może trzeba czasami zorganizować czas i dzień swoim najbliższym tak, żeby wiedzieli, co, jaki obowiązek do kogo należy. Jak to mówię, jak kota nie ma, to myszy harcują, więc tutaj rybka będzie się w tego kota wcielać, żeby wszystkim zarządzić. Cesarz, panowie, w tym dniu spędzicie czas z dziećmi, jeżeli macie. Jeżeli nie, to może wyjście w męskim gronie, żeby sobie troszeczkę posiedzieć, porozmawiać z przyjaciółmi, z kolegami i troszeczkę odreagować od pracy i od takiego życia codziennego. Oczywiście nie zaniedbując rodziny i swoich obowiązków domowych. Dobrze, w niedzielę mamy szóstkę kielichów, bardzo sympatyczna niedziela, może go, Was ktoś odwiedzić w tym dniu, może goście, może rodzina. Może być tak, że przyjedzie do Was ktoś, z kim dawno się nie widzieliście, bądź Wy odwiedzicie miejsce, z którymi łączy Was miły sentyment, może strony rodzinne, tam gdzie się wychowywaliście, może jakieś ulubione miejsce, gdzie lubicie sobie wyjechać na krótki wypoczynek. Na pewno spotkacie się z życzliwością, sympatią ludzi, dobre wiadomości, pomoc bądź odwdzięczenie się za jakąś wcześniej wyświadczoną przysługę, może ktoś Wam podarować coś, właśnie jakiś prezent, jakiś upominek w ramach wdzięczności. No i ogólnie bardzo miłe spotkanie. Na te rybki, które organizują na przykład przyjęcie komunijne bądź na takie przyjęcie jesteście zaproszeni, na pewno miło spędzicie czas w gronie bliskich osób, zadowoleni i, i z atmosfery i e, z kulinariów, które będą Wam zaproponowane. Ogólnie na pewno bardzo miła rodzinna niedziela w fajnym towarzystwie. Bardzo taka spokojna, na pewno sobie odpoczniecie, nawet jeżeli nigdzie nie wychodzicie, będziecie mieli się czym zająć i tutaj możecie też liczyć na towarzystwo fajnych osób. No dobrze, kochani, to tyle. E, bardzo fajny tydzień. Jeżeli chodzi o zdrowie, uważajcie tylko na głowę, czyli wszystkie dolegliwości z głową związane, e, oczy, uszy, pamięć, sen, problemy ze snem, bądź e, właśnie zbyt takie e, przemęczenie, prawda? Mogą być jakieś bóle głowy, migreny, bóle uszu, więc tutaj zwróćcie na to wszystko uwagę, a może ząb się odezwie i trzeba będzie iść w przyszłym tygodniu do stomatologa. No dobrze, kochani, to tyle. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, nie dla wszystkich. Sprawdźcie sobie dodatkowo znak ascendentalny. Widzimy się na kolejnym czytaniu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.